Ja się bardzo cieszę, że, że gdzieś te piłki mi podrzucił i, i, i miałem okazję skończyć, a tak po prostu jest w tej naszej drużynie, że środkiem troszkę mniej gramy, może niż inne drużyny, ale za to mamy mega mocne skrzydła, więc wszystkich trzeba tak obdzielić, żeby byli zadowoleni. Jak przy, o procentach mówisz, to myślę, że te siedem na siedem jest ok. Oczywiście na trzy sety, bo jeśli byśmy grali więcej, to jest e, może i niedosyt, nie za, nie za dużo tych piłek, ale mimo wszystko trzeba się cieszyć. No, czuliśmy się dobrze dzisiaj i widać było, że na początku już w tych dwóch pierwszych setach na początku już gdzieś na kilka punktów odskoczyliśmy i, i, i kontrolowaliśmy grę, staraliśmy się robić za, wszystko, co mieliśmy w założeniu przed meczem. No, faktycznie nie dali się gdzieś tam zablokować, nie wiem ile tych bloków, może trzy razy, ale może też to jest spowodowane, spowodowane tym, że faktycznie gdzieś podskakiwaliśmy. No, w tym trzecim secie trochę więcej walki było, ale liczyliśmy się z tym, że, że mogą wrócić do gry, bo to jest mimo wszystko mocna drużyna. Takie rzeczy się zdarzają. Fakt, że to była ostatnia, ostatnia akcja meczu i, i, i takie, no, to jest sport, nawet takie rzeczy mogą się zdarzyć, wypadek. No, życzę mu, żeby to nie było nic ciężkiego i żeby jak najszybciej wrócił.